Robercie, na początku takie podstawowe pytanie, które zadaliśmy chyba każdemu. Jak ci się zaczęła twoja praca z radiem?
Moja praca z radiem zaczęła się w 2019 roku, kiedy to na pierwszych zajęciach z panem doktorem Greniem przyszły dwie dziewczyny, dwie piękne blondynki, które powiedziały, że są właśnie z Radia NaGłos, opowiedziały, co to jest za radio, co tam robią, no i zaprosiły nas, chętnych, do tego, byśmy przyszli na pierwsze spotkanie i żebyśmy porozmawiali o tym, co nas interesuje, kim jesteśmy, no i czy chcemy w tym radiu pracować. Więc tak naprawdę zachęciły mnie dwie blondynki i też może taka myśl, że jestem na studiach i trzeba coś robić innego niż tylko się uczyć, czy chodzić gdzieś na jakieś imprezy, więc poszedłem właśnie do radia, by poszukać nowych znajomości, by rozszerzyć jakby swoje pasje. No i też za tymi dwoma blondynkami. I tak to się zaczęło.
Rozumiem. A jak wyglądała może twoja pierwsza audycja w takim razie?
O matko, pierwsza audycja to była Popcorn i Cola z Natalią Szymańską i Klaudią Halczuk, które pozdrawiam. Gadaliśmy o trzecim sezonie Stranger Things, jak się nie tak, bo to była cudowna audycja, na którą się spóźniliśmy 5 minut, bo biegliśmy z Nowego Rynku. Wszyscy zasapani, zdenerwowani, pierwsza audycja już taka wtopa. Przyszliśmy, prawie wyważyliśmy drzwi i powiedzieli nam tylko, że spokojnie, damy wam jeszcze parę minut, żebyście odetchnęli i wtedy zaczniecie. Zaczęliśmy, był stres niesamowity, bo tak naprawdę dopiero wtedy pierwszy raz usłyszeliśmy siebie nawzajem, jak nasze głosy brzmią, a na przykład no, ja swojego głosu bardzo nie lubię słuchać i dziewczyny miały podobnie. I to było pierwsze takie dziwne wrażenie, że słyszymy siebie na słuchawkach i tak dalej. Jeszcze wtedy, pamiętam, siedziałem tam, a nie tutaj. Jeszcze nie miałem takich umiejętności, żeby mieć władzę nad tym, co się dzieje podczas audycji. I rozmawialiśmy godzinę. Pamiętam, wszyscy po audycji nas bardzo tak z śmiechem opierniczali za to, że gadamy bardzo długo. Bo zazwyczaj w radiu jest, że 2-3 minuty wejście, a my mieliśmy najdłuższe wejście 15 minut. Ciągiem, cały czas. I w sumie nasza audycja też teraz polega na tym, że my tak naprawdę jedno wejście gadamy 10-15 minut, co jest pewnym wyznacznikiem naszej audycji. No i ta pierwsza audycja była bardzo stresująca, nerwowa.
Ale jednak poczuliśmy już to, że mamy o czym rozmawiać, poczuliśmy fajne flow między sobą, bo też tak naprawdę dopiero się z dziewczynami poznawałem, one ze mną. I poczuliśmy wielką frajdę, że to się udało, pomimo przeróżnych takich mniejszych, większych błędów, ale jednak to się udało, więc przeżycie niesamowite. Byłem bardzo spocony, jak już było po audycji. No, oczywiście z każdą kolejną już było tego stresu troszeczkę mniej, ale jednak zawsze jak się wchodzi na antenę, to ten stres taki delikatny, ten taki dobry stres cały czas jest.
Czyli jak możemy zauważyć, radio nie tylko łączy ludzi poprzez samo radio, ale też pozwala nam nawiązać przyjaźnie, które przetrwają naprawdę bardzo długie lata. Dziękuję Ci, Robert, za ten wywiad i powodzenia z resztą dnia.
<laughs> Bardzo dziękuję. Dziękuję wszystkim, Michałowi, operatorowi kamery tutaj, wszystkim naprawdę za poświęcony wasz czas. No i w sumie cieszy mnie to, że jako studenci pierwszego roku wzięliście na warsztat właśnie Radio NaGłos. Bardzo mi z tego miło. Z tego powodu miło.